Wziąć pod uwagę tego, że ten fame tak rośnie.
Szczerze, dla mnie nic nie było zaskoczeniem, bo jestem z nim od samego początku, więc wszystko razem tutaj tworzyliśmy. I ja z tym razem dojrzewałem i, <laughs> i żyję z tym, tak.
Po prostu to jest część jego losu, no. Tak, zarzucają nam playback, słyszałaś, co zrobiliśmy.
Nie słyszałam.
Słyszałaś. No i wszyscy to śpiewają, to też są wokaliści, pomimo temu, że mają swoje instrumenciki większe, mniejsze, ale są też wokalistami, śpiewamy we trzech, bawimy się. No, każdy koncert jest dla nas ważny. Czy to Kadzielnia, czy to Skierniewice, czy to, czy to Ulan Majorat, zawsze się staramy na sto procent.
Też wstawiłeś... E,
Spowodował wypadek. To już Lux winny. Lux winny, leciał szybko, ale... Ale dzięki Bogu nie była wina jego, tylko jakaś plama oleju była. Rzuć, rzucił wszystko na plamę oleju, no i dzięki Bogu zapłacili mi za ten samochód, bo się już bałem, że będzie przypał.
bo mieliście ogromne szczęście, no bo przydarzył wam się niefortunny wypadek, a w sumie to wypadek, bo mieliście wypadek samochodowy, też wstawiłeś... E,
Spowodował wypadek. To już Lux winny. Lux winny, leciał szybko, ale... Ale dzięki Bogu nie była wina jego, tylko jakaś plama oleju była. Rzuć, rzucił wszystko na plamę oleju, no i dzięki Bogu zapłacili mi za ten samochód, bo się już bałem, że będzie przypał. Że on się bał, że mu zabiorą prawo jazdy, ja się bałem, że mi nie zapłacą.
a rozumiem, że to jest dla ciebie najważniejsze, a nie to, że przeżyliście i nic wam się nie stało.
Nie, no najważniejsze jest, że żyliśmy, ale jak, jak już ogarnąłem, że mam ręce, nogi i knaga i wszystko jest na miejscu, no to się zastanawiam.
Gdzieś ten Bóg cały czas jest z tobą i żyjesz nim.
Są dwie opcje. Są osoby, które powiedziały, że poszedłem do kościoła, żeby sobie zrobić zdjęcie. I są osoby, które powiedziały, że poszedłem do kościoła, żeby podziękować Bogu i pochwalić się też na, na Instagramie. Obie opcje są słuszne. Jeden pokazuje, że
My na przykład teraz, teraz po koncercie przytulamy się i można powiedzieć, że to jest pod publikę. Troszkę tak, ale my się przytulamy po koncertach normalnie i tańczymy sobie nieraz sami w trójkę.
I świetnie się bawimy cały czas.
świetnie się bawimy, naprawdę.
Tak, także wiesz, to jest... Z Skolim chyba ze trzy dni temu wbił do mnie do pokoju, obudziłem się rano i spał u mnie w pokoju, wiesz.
Babcię z Gliwic wychodzić, żeby nie spała z tobą. Ale potem położyłem się do niego.
Luxon z kim innym idzie spać, z kim innym się budzi.
Chłopaki, a u was te afterki po koncertach dalej się na nich dzieje, czy trochę się uspokoiło?
Ja nie, już nie wnikam, co tam się dzieje. Przepraszam, ja zajmuję się z muzyką. Dopóki on nikogo nie krzywdzi, to Patryk go pilnuje.
Konrad, ty wiesz, co ty właśnie powiedziałeś? Zdradzasz prywatność innych osób.
<laughs> Jakich innych Luxon?
Oj tam, oj tam.
To jest moja osoba.
Nie, on sobie żartuje po prostu, wcale tak nie było.
Słuchaj, ale internauci sobie nie będą wiedzieli o tym, że on żartował.